Witam się przy słonecznikach. Dzisiaj myślę, tak nagram dla Was, jak wyglądają moje słoneczniki. Poświęcę ten odcinek tylko i wyłącznie im, więc zapraszam Was do oglądania. Niektóre są bardzo wysokie, niektóre słoneczniki są niższe, mają drobniejsze kwiaty, ale zaczynają już, wiecie, dojrzewać. Także, kochani, dzisiaj taki odcineczek poświęcony głównie słonecznikom. Są bardzo wysokie, niektóre mają grube łodygi. Widzicie, niektóre już zaczynają dojrzewać. Także, kochani moi, liście jak wachlarze. Tak wygląda. Także dzisiaj przy jeszcze w miarę dobrej pogodzie, nie pada, bo ostatnio padało, pokażę Wam moje słoneczniki na obecny czas. Jak widzicie, tradycyjnie koło płotu. O, tutaj taki na bukiet można wykorzystać. Tutaj już żółkną i dojrzewają słoneczniki. Także będzie trochę słoneczników. Ja sadzę ze względu na moich pupili, chomiki, ale też lubię sobie połuskać. Do niektórych już ptaki się dobrały słoneczników. Bardzo ładnie. Jeszcze masa kwiatków młodych. Oczywiście one nie mają szansy dojrzeć, ale pięknie jest popatrzeć na ich żółte kwiatuszki. Ja Was, kochani, zapraszam do dalszego oglądania filmu o słonecznikach. Nie będę tutaj, wiecie, Wam nawijać makaronu, kochani, na uszy. Po prostu dołączę jakąś, wiecie, muzykę do tego dalszego filmu, żebyście mogli sobie, wiecie, przyjemnie oglądać i bez mojego zbędnego, wiecie, pierdzielenia. Także, kochani moi, tak wygląda to wszystko. Słoneczniki. Zapraszam do dalszego oglądania filmu z relaksującą, kochani, muzyczką dla Was.